Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Kolejna Toyota Corolla zabezpieczona systemem CANLOCK. Samochód nowy, sto sześćdziesiąt kilometrów przebiegu. Można powiedzieć, że przyjechał do nas prosto od dealera. Klient zdecydował się tutaj na montaż CanLocka w pakiecie premium, czyli przy próbie kradzieży samochód zacznie nam trąbić. Przeprowadzimy sobie próbę kradzieży tego samochodu. Kluczyk mam przy sobie. Noga na hamulec, próbuję samochód uruchomić, klikam przycisk Power. Jest to hybryda, więc gdyby samochód się uruchomił, to mielibyśmy napis Ready. Mogę kliknąć jeszcze kilka razy, nic więcej się już nie wydarzy. Samochód za chwilę zacznie trąbić, jak widać trąbi. Ja w tym momencie wpisuję tajny kod, czyli sekwencję przycisków znajdujących się w samochodzie. Mrugnęła nam kontrolka świateł drogowych, świateł przeciwmgielnych, czyli CANLOCK się odblokował, samochód przestał trąbić. I w tym momencie po wciśnięciu przycisku Power na zegarach mamy już napis Ready, więc możemy odjeżdżać. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, oprócz odblokowania sekwencją przycisków, mamy również dostępny breloczek oraz aplikację w telefonie i obie te rzeczy odblokują nam CanLocka automatycznie zaraz po włączeniu zapłonu, więc na co dzień nosząc przy sobie telefon lub brelok, urządzenie staje się całkowicie bezobsługowe. CANLOCK, zabezpiecz auto, zapraszamy.
Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.